Co to jest? Nie widzę tego. Ja! Ej, ma macie podbierak? Siemano. Dzisiaj będziemy łowili na szczecińskich bulwarach. Mam ze sobą czteroskład casting B F S z Chin za dwie dychy. No i zobaczymy dzisiaj, jakie są jego możliwości. Zabrałem go sobą ze szkoły. Ze szkoły. Zabrałem go do szkoły ze sobą, żeby szybko polecieć. Pyk, psiu. No i testujemy go. Dobra, podczas gdy będę ją rozkładał, to coś wam jeszcze o niej powiem. Mam nadzieję, że będzie tutaj fajnie słyszało. Patrzcie, taki śmieszny kondom. No, także jest to czteroskład travelowy, metr dziewięćdziesiąt osiem bodajże, ale się nie założę. Jest to wędka do pięciu gramów w opisie, ale ja na nim wcześniej łowiłem. I no powiedziałbym, że jest tak spokojnie do, no nie wiem czy aż do dziesięciu, ale tak do ośmiu. Chyba całkiem szybką akcję ma. Tak się, tak śmiga. Zobaczymy. Dzisiaj z racji na to, że jest zimnica ogromna, to decyduję się na dropshot. Taki zestawik. No wiem, że jest krzywo teraz zobaczymy, ale ciężarek czternastka. Wydaje mi się, że na te warunki będzie wręcz idealny. No i dobra, lecimy, zakładam coś. Dobra, ja czuję taką jaskułę od Drozdiego. Jak oglądacie, to wiecie, że tutaj to jest mój zdecydowany killer. No tyle na to nałowiłem, że to jest hit. Niewyobrażalną ilość ryb, także to zakładam. O kurde, ryba. Mam rybę. Mocna, silna, silna, silna. Bardzo silna ryba. O kur... Ona mi jeździ pod tym. Ona jedzie, patrzcie. Oby to był sandacz. Czuję, jak szoruje tu. Kurde. Co tu jest?
Zaraz tu będzie. Błagam, nic za dupę. Nie. Dobra, chodź. Co to jest? Nie widzę tego. Ja pierdolę! Ej, ma macie podbierak? Mam szczupaka! Masz podbierak, stary? Ej, zawołasz tego gościa tam? Nie ma? Nie mam, kurwa, mam szczupaka stąd! Jakie jajca! Stary! Mam szczupaka, podbiegniesz, proszę? Dobra, dobra, wiem. Jakie jajca! Ja sobie łowię okonki na malutkie ten. Ja wiem, no. Emocje, emocje. Wie pan. To...
Tu się opowiada, gdzie tu masz go?
Już się, to się odsunie zaraz. Czekaj, nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze niech on podpłynie.
Odsunę.
To kawałek odpłynie, wiesz?
Odsunę. Idzie, idzie. Czy to sandacz jest?
Nie, to jest na sto procent prawie szczupak, wiesz?
Prawie? O kurwa, jaki duży jebany. Czekaj, czekaj. Czekaj, kurwa.
No.
Poczekaj, jeszcze nie wyjmuj. Jeszcze nie, nie, bo jeszcze nie.
Nie wyjmuję.
Nie weszedł, o.
Ja pierdzielę, dzięki stary.
Nie.
Ale jajca! Jakie jajca!
Ty, jak tu kurwa bydlaka wyjebał.
Nie mogę, ty, nie mogę.
Nie no, szczupak.
Jaki gruby! Dziękuję, proszę pana bardzo, dobra.
Słuchaj, dziękuję, to mam całą szafkę, kurwa. Co ty?
Dzięki, żółwik.
O pierdolę, kurwa.
<laughs> Ja pierniczę.
Kurwa, ja to masz na święta, kurwa.
Nie no, ja go, ja go, ja go wypuszczam. Nawalczył się chłopak.
To weź zdjęcia sobie zrób, wiesz.
Tak, ja wiem. Siedem dych ma luźno, co?
Sze... No nie, no.
Który ma piątki?
sześćdziesiąt? No siedem, siedemdziesiąt siedem, no.
Ile ma?
Licz.
No, siedemdziesiąt siedem, osiem.
siedemdziesiąt siedem. Ty stój, nie ruszaj się, bo ja muszę ci całego zrobić z tym szczupakiem. Okay.
Niech pan nie klika nic, bo to się nagrywa teraz.
Aha, bo ty... Aha, okej.
Patrzcie na to, jaka szczupaczyca.
No.
Na wędkę do pięciu gramów chińską po szkole, dosłownie.
siedemdziesiąt siedem ma centymetrów.
No, nawet osiem, ale zobaczcie, jaki on jest tłusty.
osiem nawet, no dobra, stój, stój w miejscu, stój.
<laughs> Widać go na luzie. Niech pan pokaże ten brzuchol po prostu.
O.
Ja pierniczę, no to jest niesamowite, nie?
No, no. No dobra, dobra, okej.
Ja cię kręcę.
Dobra, to idę go... Może tu go ładnie wypuszczę, co?
No puść. Tu chodź, wy- wypuść go, żeby był świadkowie, kurwa, że wypuściłem.
Ale piękny, kurwa.
No, ładna sztuka.
Przepiękny. Dobra, chłopaku. O!
No.
Dawaj na dynię. Dawaj na dynię. Jest, leci. So, poradzi se. Patrzcie na co. Mówiłem, czuję ją. No, ja bym powiedział, że siedemdziesiąt osiem, ten pan tak mówi. Ale siedemdziesiąt osiem. Na co? Na co? <laughs> Ja pierniczę, jakie jajca. Ale się cieszę, ty. Ej, no szczerze, porąbane gówno. Nie chce mi się wyjmować GoPro, ale to, co się właśnie stało na wędkę, dosłownie za dwadzieścia złotych z AliExpress. Widzieliście ten hol tutaj, jak on jeździł? Tu, w tej przestrzeni, z takiej przestrzeni, złowiłem tą rybę. <laughs> Zestaw w ogóle już naprawiony. Dosłownie już aż się ciemno zrobiło, bo był niezły, nieźle rozdupczony, ale jaskółka dalej żyje. Wiecie, to jest bohater. To jest bohater. Ale jakie jajca, to jest niewyobrażalne. Zaraz będę musiał czołówkę sobie założyć. Jeszcze, że on nie przeciął. Ja cię kręcę. Siemano, dla tych ziomów, co oglądają do końca, to mam swój nowy kod na Haczykowie, szymus siedem i tam ogólnie kupicie wszystkie przynęty Greatfisha. Bardzo duży asortyment, zarówno spinningowy, jak i karpiowy. Także jak jesteście ziomami, to mega mi to pomaga, mega mnie wspieracie. Będę miał troszkę więcej kasy, żeby dojeżdżać pociągami na ryby. No, no i jak oglądaliście do końca, to mega żółwior dla was naprawdę. No i jak coś kupujecie, to kupujcie tam, używajcie mojego kodu. Serio, mega dziękuję z serduszka. Dziękuję. No, żółwior.